Nie wiem, czy kiedykolwiek przeżyliście coś takiego, ale to, co wam powiem, naprawdę mogłoby złamać nawet najtwardszego. Mieszkałem wtedy sam w bloku. Wieczór, była może pierwsza w nocy. Siedziałem przy biurku, gdy nagle usłyszałem dźwięk, jakby ktoś bardzo powoli otwierał drzwi od klatki. Skrzypienie tak głuche, że aż miałem wrażenie, że echo odbija się w całym mieszkaniu. Na początku pomyślałem spokojnie, sąsiad wrócił. Ale to trwało zbyt długo. Drzwi się zatrzasnęły i potem cisza. Kompletna. Tak, że nawet mój własny oddech brzmiał za głośno. Wtedy usłyszałem kroki. Powolne, ciężkie, jakby ktoś przesuwał nogi po betonie. Zatrzymywały się dokładnie przy moich drzwiach. Usiadłem cicho, wyłączyłem monitor. Patrzę na drzwi, a w szparze pod nimi pojawia się cień. Stał tam, bezwładnie, bez słowa. I wtedy ktoś powoli, delikatnie przejechał palcami po drzwiach. Ssz. Tak, jakby chciał sprawdzić, czy ja tam jestem. Całe ciało miałem jak z lodu. Ręce drżały, serce waliło jak młot. Minęły 2 minuty. Cień nie zniknął. Usłyszałem tylko ciche: Wiem, że nie śpisz. Myślałem, że zaraz umrę. Chciałem zadzwonić na policję, ale nagle z drugiej strony korytarza rozległo się coś dziwnego. Tung, tung, tung. Ciężkie, rytmiczne kroki. Cień przy drzwiach zamarł. Ja patrzę, totalnie osrany, i nagle zza rogu wychodzi jakaś postać w kapturze. Gość krzyczy: Tung, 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 sahur! Podbiega, wali tamtego dziwnego typa pięścią w twarz i znokautował go jednym uderzeniem. Potem spojrzał prosto na mnie przez wizjer
Zrobił znak kciuka w górę.
i odszedł, nucąc coś pod nosem. A ja siedziałem na podłodze i nie wiedziałem, czy właśnie uniknąłem śmierci, czy brałem udział w jakimś absurdalnym memie, o którym nikt mi nie powiedział.